Dzień dobry kochani, Wróżka Inanna. Witam w czytaniu energii na dzień 7 grudnia, środę. Wyciągnęły mi się dzisiaj tutaj na tej pierwszej pozycji aż dwie karty, więc już postanowiłam takie zostawić. I karty te pokazują przede wszystkim Waszą energię, kochani. Co będzie dzisiaj w nas w środku się działo, jakie stany psychiczne, jakie emocje będą nam towarzyszyły. I generalnie bardzo pozytywnie. W karcie gwiazdy mamy poczucie, że jesteśmy na właściwej drodze. Także możesz dzisiaj odczuć, że to, co robisz, jest właśnie tym, co powinnaś robić. Że ten cel, który sobie gdzieś tam wybrałaś, jest dla ciebie właściwy. Przy giermku połączonym z tą gwiazdą to może być sytuacja, kiedy ty dopiero na tą nową drogę weszłaś, bądź też będziesz wchodzić, nabierzesz ochoty na zaczęcie tego czegoś nowego, co uznasz za swój nowy życiowy cel. Możesz też poczuć przypływ tak naprawdę <laughs> dosłownie łaski od sił wyższych. Możesz poczuć się takim dzieckiem zaopiekowanym właśnie przez Boga, przez źródło, jakkolwiek tą siłę wyższą nazwiesz. Tak czy inaczej będzie się to wiązało z takimi bardzo spokojnymi emocjami i również z taką dużą nadzieją na to, że będzie lepiej. Cokolwiek by się nie działo, masz szansę dzisiaj odzyskać pogodę ducha. Ogólnie karty te mówią też o takiej sporej energii życiowej. Dzisiaj, w odróżnieniu od wczorajszego dnia, możesz mieć taki duży napęd do działania. Możesz mieć też przy połączeniu tych kart bardzo dobry humor, bo giermek buław pokazuje nam często osobę, która jest takim żartownisiem, kogoś, kto potrafi innych rozbawić. W każdym razie na pewno też inne osoby będą się dzisiaj przy tobie czuły bardzo dobrze. Bardzo pozytywny wpływ na otoczenie będziesz dzisiaj wywierać. Warto to wykorzystać, jeżeli miałaś jakieś sprawy z innymi ludźmi do pozałatwiania, no to właśnie to jest dobry moment, bo dzisiaj ludziom trudno będzie ci odmówić. To jest też informacja o tym, że będziesz się tak po prostu innym osobom podobać jako kobieta, jako mężczyzna. Będziesz dzisiaj uważany za osobę atrakcyjną.
Jeżeli chodzi o energie, które przychodzą dzisiaj do nas ze świata zewnętrznego, no to po wczorajszej takiej właśnie dynamice mamy tutaj uspokojenie. Uspokojenie, taki pewien zastój. Może to też wiązać się z tym, że będą realizowane pomysły, które gdzieś tam wcześniej, we wcześniejszych dniach poprzednich się pojawiały. Natomiast to jest jedna opcja dla niektórych osób. Dla innych informacja jest nieco gorsza, zwłaszcza dla osób pracujących. Może się okazać po przyjściu do pracy, że twoja koleżanka, twój kolega bądź twój pracownik po prostu się rozchorował i musisz go zastępować. Także to jest ta mniej sympatyczna strona czwórki mieczy. Zwłaszcza, że tutaj w karcie rady mamy to, żeby właśnie mocno tak sumiennie przykładać się dzisiaj do pracy. Bądź bardzo dokładny w wykonywaniu swoich obowiązków. Bądź też taki mocno skoncentrowany. Dbaj dzisiaj bardzo mocno o szczegóły. Nie możesz sobie pozwolić na takie rozproszenia uwagi. Kiedy już zajmiesz się czymś, czy to w pracy, czy to jeżeli chodzi o obowiązki domowe, no to warto tutaj nie odchodzić na chwilę, żeby zająć się czymś innym. Kiedy zaczniesz jakąś rzecz, najpierw ją skończ, dopiero potem przechodź do następnej. Dlaczego? No dlatego, że gdzieś tutaj może być taka tendencja do drobnych pomyłek, czy też nawet i niekoniecznie drobnych. Uważaj też dzisiaj, jeżeli będziesz obsługiwać jakiegoś rodzaju urządzenia. Czy to właśnie w pracy, może masz zawód wymagający obsługi urządzeń, czy to po prostu w domu, nie wiem, przy użyciu chociażby blendera. No, to jest właśnie takie ostrzeżenie, żeby być bardzo, bardzo takim uważnym i ostrożnym, żeby sobie nie zrobić krzywdy, chociażby nie skaleczyć się w palec. I jeszcze sobie zróbmy tą naszą drugą wersję, czyli rano, popołudnie, wieczór. No i tutaj mamy sytuację, że rano niektóre osoby będą na pewno zajęte sprawami swoich pociech. Tak, mamy tutaj kwestie związane z dziećmi.
Może się okazać coś takiego trochę nagłego, że na przykład jakieś dziecko zapomniało pracy domowej odrobić, ktoś zapomni książki do szkoły, będziesz musiał jechać, czy musiała jechać tą książkę dowieść. Może się okazać, że na przykład u jakiegoś małego dziecka zamykają przedszkole czy żłobek, wiadomo z jakich przyczyn, i gdzieś tam się okaże, że ty sama musisz iść na zwolnienie. Dla osób, które nie mają dzieci, szansa tak naprawdę na spotkanie z kimś, z jakąś miłą osobą, na miłą rozmowę na przykład w pracy z koleżanką, kolegą, zwłaszcza jeżeli chodzi tutaj o towarzystwo młodszych osób. I właśnie z taką osobą, która będzie Cię rozweselać, z którą tak naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo sympatycznie ten poranek spędzisz. To też szansa, to też karty pokazujące rozmowy i kontakty internetowe, czyli wszelkiego rodzaju jakieś fora, jakieś grupy dyskusyjne, messenger, wszystko, wszystko przez internet, gdzie można sobie tak sympatycznie na luzie z kimś porozmawiać. Może to być też informacja dla niektórych osób, że rano dostaniecie wiadomość od ważnej dla siebie osoby, na którą wiadomość liczyliście i czekaliście, co znacznie poprawi Wam humor i sprawi, że ten dzień będzie lepszy. Popołudnie w zatrzymaniu, w takiej chęci odpoczynku, dla niektórych może w znużeniu, ale bardziej mamy tutaj taką sytuację, kiedy nie musimy za dużo robić. No, z wyjątkiem tych osób, które będą zastępować swoich kolegów z pracy. Tutaj niestety mamy właśnie chęć odpoczynku od tych wszystkich obowiązków, które gdzieś tam na nas spadną. I dla tych też osób może się ta kwestia przedłużyć nawet do wieczora. Tutaj w tym połączeniu kart mamy pokazane często nadgodziny spowodowane właśnie nieobecnością kogoś innego w pracy. Ale no jeżeli tak się zdarzy, możecie liczyć, że te nadgodziny zostaną Wam wynagrodzone. I również, że Wasz przełożony będzie zadowolony z Waszej pracy w dniu dzisiejszym. Także dzień ogólnie prezentuje się pozytywnie. Dla osób niepracujących tutaj informacja, że wieczorem może być trochę do zrobienia w domu. Także jeżeli gdzieś tam w ciągu dnia nie będzie Ci się koniecznie chciało obowiązków domowych wykonywać, to lepiej się zmobilizuj, lepiej zrób to, co musisz zrobić, żeby ten wieczór mieć raczej spokojny, a nie taki pracowity. Sprawdźmy sobie jeszcze przesłanie z kart opiekuńczych. Co nam karty opiekuńcze chcą dzisiaj powiedzieć?
Karta na dzisiaj to błogosławieństwo. Piękna karta. Bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. Także z taką myślą Was zostawiam, kochani. Życzę miłego, udanego dnia. Jeżeli filmik się podobał, nie zapomnijcie o łapkach w górę i o subskrypcjach. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia.